Luncia chodzi sobie. Już chodzimy sobie tak z pół godzinki pewnie. No i wpadła nam kuleczka. Zobaczcie. Jest pierwsza kuleczka. W sumie druga, bo jedna tam taka w połowie rozwalona była. No i pomału zmierzamy, może coś znajdziemy. Nie, Luncia? No to się zaczyna od kuleczki. Lecimy dalej, może coś ciekawego wpadnie. Jest kolejny dołeczek i wpadła nam łopatka, saperka nam wpadła. Sapereczka nam wpadła. Trochę zgniła, ale jest. No już zeżarta trochę jest. Jest sapereczka. A, tu rdza już bierze, zżera to. No dobra, mamy sapereczkę. Lecimy dalej do następnego dołeczka. <laughs> Saperki nie znaleźliśmy dawno. <laughs> Raz chyba mi się udało tylko znaleźć saperkę. Saperkę, łopatkę jakąś, no ale to kolejna łopatka, saperka jakaś. Dobra, lecimy dalej. Do następnego dołeczka. Jest kolejny fancik. Kolejny dołeczek. I wpadła nam obrączka. Mamy obrączkę. Polska obrączka.
Dobra, lecimy dalej. Do następnego. Nie, Luncia? No i kolejny dołeczek. I kolejny fancik. Leży tutaj. Chyba kolejna obrączka. Tak, mamy kolejną obrączkę. Druga, obok tamtej. Te 3-4 metry dalej. Dobra, lecimy dalej. Do następnego. Tak, idąc sobie, idąc, machałem, machałem, machałem i zobaczcie, co znalazłem. Leży na wierzchu. Takie coś leżało na wierzchu. <laughs> Co to jest? Dzwoneczek jakiś? Coś takiego, jakiś dzwonek. Dzwoneczek jakiś ładny. Z mosiądzu. No, ale elegancka sztuka się trafiła, no. Ja cię nie mogę. Taki ładny dzwoneczek. Ale to chyba nie na ryby było. Taki dzwoneczek. To od zwierzaka jakiegoś sobie nosił? Taki dzwoneczek. Hehehe, ale fancik fajny wpadł. Chyba to fancik dnia będzie. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Na samym wierzchu tutaj sobie tak leżał. <laughs> Nie trzeba było nawet kopać. <laughs> Dobra, bierzem i smaruję dalej. Do następnego. <laughs> Jest kolejny dołeczek i kolejny fancik. Cały pocisk nam wpadł. Calutki pocisk. Tu trochę rdza go wzięła na czubku. A w międzyczasie parę łusek też znalazłem, ale pustych. No nic, zostawiamy go tam, gdzie znaleźliśmy. I idziemy dalej, nie bierzemy go. Do dołka i zasypujemy. Do następnego.
No i jest dołeczek, ale dzisiaj pusto, kompletnie nic, nic nie ma. Same śmieci, same łuski, same czubki i nic, i nic poza tym. No ale już jest godzina 16, już uciekam do samochodu, już ciemno, chyba to ostatni dołeczek będzie. Jak tego to się żegnamy już i pokażę wam, wpada na sam koniec jeszcze nam monetka. Oprócz dzwoneczka mamy jeszcze monetkę. Tu nam wyskoczyła. Ale co to za monetka? Zaraz zobaczymy. Współczesna chyba. Ta. 50 groszy. Zaraz zbliżymy troszkę. Tak, 50 groszy. A datę chociaż widać będzie? 99 chyba. No to pierwsza monetka na zakończenie. Pierwsza i ostatnia na zakończenie. 95. Dobra. Lecimy już do autka, bo już ciemno się robi. Chyba że coś wpadnie jeszcze, to dogramy. A jak nie, to się z Luncią żegnamy, nie Luncia? A jak nie, to się żegnamy, tak. To nasz ostatni dołeczek dzisiaj, nie? Tak? Tak, Martka? <laughs> No, ostatni dołeczek chyba nasz. Chyba że jeszcze coś skoczy jakimś cudem. No dobra, lecimy dalej. Może coś trafimy, jak nie, to na razie. Do następnego dołka. No i jesteśmy na kolejnym wypadziku. Ostatnio żeśmy za mało wam tam znalazłem. To muszę dograć jeszcze jeden odcinek, żeby było coś więcej do oglądania. I pozdrawiam wszystkich swoich widzów na swoim kanale. Do następnego dołeczka. Nie zapomnijcie zasubskrybować. I mamy już dołeczków, żeśmy nakopali chyba ze 30. Nic nie było, same śmieci. No i chyba trafiliśmy teraz monetkę. Dzień dobry. Jest monetka, ale jeszcze nie wiem jaka. Jakaś monetka wpadła nam, ale co to za monetka, to nie wiem.
Oj, nic nie widać na niej. Zaraz ją podczyszczę troszeczkę i wam pokażę. No i już jestem z powrotem. Trochę próbowałem to podczyścić, ale to jest kopiejka. Chyba jedna druga kopiejki. Ja przybliżę może troszeczkę. Będzie lepiej widać. Tak, to jest kopiejka, jedna druga kopiejki chyba. No ale już żarta jest. Daty nie zobaczymy ani nic chyba. No może jak się troszkę podczyści, to coś będzie widać. No coś tu przebije, nie wiem, jakieś 90 chyba widzę. 1902. Być może. Dobra, lecimy dalej. Do następnego dołeczka. Jest monetka. I jest luncia. A jest kolejny fancik. Wpadła na łyzia. Taka o. Taka łyzia nam wpadła. Cała kompletna. Ja tylko przez... O, taka łyzia nam wpadła. Cała kompletna. Aluminiowa. Na niej nic nie ma. Ale jest kompletna łyzia aluminiowa. Dobra, lecimy dalej do następnego dołeczka. Może coś wpadnie. Jest kolejny dołeczek. I coś nam tutaj wpadło. Tylko nie wiem, czy to jest dupka od łuski, czy co to jest. Guzik jakiś? No nie wiem, co to jest. Żeby to guzik jakiś był, bo tu jakiś drucik jest. Zaraz troszkę podczyszczę i wracam. No już jestem z powrotem. No i to pod oczyszczeniu mi się wydaje, że to jest od bezpiecznika. Ta górna część. Korka chyba. To jeszcze drucik widać. No tak mi się wydaje, że to jest od bezpiecznika końcówka metalowa. Dobra, lecimy dalej. Do następnego.
No i jest kolejny dołeczek. I jest chyba kolejna monetka. Jak tu kopałem, widziałem, jak była tutaj na krawędzi i się zsunęła i poleciała tutaj. Monetka. <laughs> Jest druga monetka dzisiaj. Lepiej niż ostatnia. O ile to monetka. Miejmy nadzieję, że to monetka, nie żeton. Ale żeton. Tak, na pewno żeton. Tak, gładziutkie jest. Kurczę, już myślałem, że to monetka będzie. No niestety, przykro. Aj, kurczę, już myślałem, że będzie monetka druga. No, żeton czyściutki. Nic nie widać na nim. A, ręcika też nie ma. Na monetkę żeton. Dobra, lecimy dalej. Ale ciśnienie było. <laughs> Lecimy, może coś dalej wpadnie. Kolejny dołeczek. I kolejny fancik. Leży tutaj. Wpadł nam kawałek widelca. Jak ładnie po skosie ucięty. Dobra, lecimy dalej. Do następnego dołeczka. No i jest kolejny dołeczek. Jest kolejny fancik. Chyba. Tu coś wpadło. Ale nie wiem, co to jest. Czy to moneta jakaś? Czy to jakiś kapsel? Chyba kapsel jakiś. Tak. Kurczę, już myślałem, że jakaś monetka będzie. <laughs> Dobry, dobre sobie. Ale jeszcze go przeczyszczę, bo tu coś na nim chyba jest. Albo taki pognieciony. Zaraz podczyszczę i wracam. A już jestem z powrotem. Myślałem, że to monetka, to niestety. To jakiś chyba kapsel był. Nic na nim nie ma. A z tej strony tak wygląda. Jakiś kapstelek musiał być. No a już ciśnienie się podniosło, że monetka będzie. Taka ładna. <laughs> Dobra, lecimy dalej. <laughs> No i mamy kolejny dołeczek. I kolejny fancik. Tu z dołeczka płyciutko był. I to wpadła chyba monetka nam. Zaraz zobaczymy, co to jest za monetka. Z PRL-u. Nie, 5 groszy międzywojenne.
Tak, 5 groszy międzywojenne. Z którego? Tak, jaka to data? Taki cwancyk. No dobra, 5 groszy. 5 groszy międzywojenne. Który 60? 1960, tak. No to jest kolejna monetka. No dobra. Jest 5 groszy. Lecimy dalej. Jest kolejna monetka, chyba trzecia. Do następnego dołeczka. Może coś wpadnie jeszcze. Jest kolejny dołeczek. Jest kolejny fancik. Jest chyba monetka. No tu wskoczyła, leży tutaj. Mamy chyba monetkę. Tak, jakaś monetka nam wskoczyła. Ale co to za monetka? 10 groszy z PRL-u. Tak, 10 groszy. 10 groszy tylko nam wpadło z PRL-u, no. A który? 73? Czy który? Tak, 73. To jest kolejna monetka. Lecimy dalej, do następnego dołeczka. No i prawie kolejny dołeczek, ale nie do końca. Próbowałem kopnąć sobie. Już szpadel sobie wbiłem. A tu pod mchem takie coś było. Jakby trzy obrączki. Na wierzchu leży na mchu. To jest jedna obrączka, druga obrączka i trzecia obrączka. Trzy obrączki. No łap ostrość. Jedna obrączka taka. Nie wiem, co to za obrączka i od czego. No to chyba od gołębia pozakładane. No dobra, to byłaby jedna obrączka. No bo ta jest od gołębia. To tyle obrączek by gołąb miał na jednej łapce. Jeszcze trochę piór zostało z kopytka.
Jak Polska. No i tu jeszcze jedna obrączka, ale to taka jest. Czekaj, jak damy zbliżenie, będzie lepiej widać. Coś tu pisze. Dobrze patrzę. Jakiś wizjon. Ale co to nie wiem. OD. No to takie trzy obrączki se leżały. To jest zapinana na takie zapięcie. No i szpadel. Próbowałem wbić szpadel. <laughs> Uniosłem, a to się otworzyło i się ukazało. No dobra. To trzy obrączki w jednym miejscu. Depozycik. <laughs> Lecimy dalej do następnego dołeczka. No i mamy chyba kolejną monetkę. Chyba, bo jeszcze nie wiem, co to jest, ale chyba jest monetka. Chyba tu nam wyskoczyła monetka. Tak to wygląda na monetkę chyba. Tak, ale uj, chyba. Uj, chyba nic z niej nie będzie. Uhuhu, ale z żarta. Kolejna monetka z żarta. To też chyba kopiejka. Chyba wygląda na kopiejkę to. No ale nie bardzo się chyba rozczytamy. Nie, to nie jest chyba, nie. Jeden grosz nasz polski, międzywojenny. Tak, jeden grosz, ale dojechany jest już. Widać. Jeden grosz. Dobra, lecimy dalej. Do następnego dołeczka. Jest kolejna monetka z żarta. Nuncia. <laughs> Tak. No jest kolejny dołeczek. I jeszcze coś nam tutaj wpadło. Takie coś nam wpadło. Nie wiem, co to jest. Jakaś ozdoba, ale co to za ozdoba? To nie wiem. Z drugiej strony wygląda tak. A z tej wygląda tak.
Zbliżymy troszeczkę. No i to wygląda tak o. Nie wiem, co to jest. Jakaś ozdoba. Dobra, lecimy dalej. Do następnego dołeczka. Może jeszcze coś wpadnie, już uciekamy do samochodu. Może jeszcze coś znajdzie. A jak się znajdzie, to odezwiemy. A jak nie, to do następnego dołeczka. No i wskoczył nam jeszcze jeden dołeczek. I wskoczył nam guziczek. Tutaj leży. Czy to nasz polski będzie? Tak, nasz polski guziczek. Tak, nasz polski guziczek ładny. Uszko też ma. Zaraz go podczyszczę i wam pokażę. No już jestem z powrotem. Już podczyściłem troszeczkę guziczka. I to tak się prezentuje guziczek. Jednak coś pod koniec jeszcze skoczyło. Tu coś pewnie pisze. Ale teraz to ja nie widzę. No dobra, wpadł nam jeszcze guziczek. Ładniutki. No dobra. Lecimy dalej. Może jeszcze coś padnie. Do następnego. No jest kolejny jeszcze dołeczek. I tu wyszła nam łuseczka jeszcze. Ale jakoś czubek zgnił. Dziwnie. No ale cała, cała jest. Tu niby wystrzelona, ale tutaj kołkiem zapchane chyba. Bo kawałek drewna jest zatkane. To zostawmy tak, jak było. To nie wiem, o co chodzi. Łuseczka i tu jest zatkane patykiem. Dobra, lecimy dalej. Może jeszcze coś wpadnie.
No i uciekamy już do domu, jesteśmy koło samochodziku. Zrobimy ostatnie podsumowanko. Tam widzieliście, co jest znalezione, a to jest reszta, którą znalazłem dzisiaj. Jak tu widać, łusek pełno, kapsli, podkładek, kapsli tą łyżkę widzieliście. Łusek to jest pełno, tego nie nagrywałem, wam nie pokazywałem. Tubek pełno nawskakiwało. Z jakimś napisem tubka była. Blaszek tego wszystkiego. Kawałek łyżki wpadło, tutaj jedna część, tam jeszcze chyba jakieś są. O, kolejna łyżka znaleziona. Tu łańcuchy, to ja nie wiem, co to jest. Tu coś wpadło takiego. Ale to nie wiem, co to jest. Blaszek. No jak widać, drutów, aluminium pełno. Folii, żelastwa, widelce. No to jak widać, nie ma co tu grzebać za bardzo. Drutów. No, to byłaby piękna moneta. No, ładnie biło na to. No i to tyle. Zawiasik jeszcze wpadł. Taki trochę dziwny. Ten zawias. Nie Luncia? Co, Lunciu? Tak, nabiegałaś się? Tak, leż sobie, leż. No, po maści różne tubki. No i to tyle byłoby, no. Kapsli trochę nawpadało. Tu taki element wpadł, ale to nie wiem, co to jest też. Coś takiego. No nic. Lecimy już do autka. I kończymy na dzisiaj, bo już ciemno się zrobiło. Dobra, blaszek łowiu. No i to tyle byłoby. Więcej śmieci niż fancików. No fanciki trafiły się i to jeszcze takie zgnite. No łyzie jeszcze są, to może wyczyścimy, zobaczymy, co to jest za łyzie. Pewnie zwykłe aluminiowe to są łyzie. Końcówki. Dobra, lecimy do domu, nie Luncia? Tak, lecimy do domu. I do następnego wypadziku, do następnego dołeczka. Na razie trzymajcie się. Jak się podobało, dajcie OK, a zasubskrybujcie.